Masaż uszu u kotka. Bardzo dla niego przyjemna rzecz. Nie tylko za uszkiem, ale właśnie ucho. Jedno i drugie. Tak? Taki masaż. Zresztą wszystkie zwierzęta bardzo lubią masaż uszu. Jest niesamowicie dla nich uspokajający. Wpadają wręcz w taki letarg. Szczególnie konie uwielbiają masaż uszu. Jak ktoś ma do czynienia z końmi, niech spróbuje masować uszy i wtedy koń jest w stanie, da sobie wszystko ze sobą zrobić, czyli nawet wizytę u weterynarza, czy jakiś zabieg przy masażu uszu nie ma problemu z dojściem do konia. A tu mamy nie konia, tylko takiego kotka, która też bardzo lubi masaż uszu, uwielbia. I właśnie jest w takim letargu teraz. No tak, jeszcze chcę.